Właśnie zebraliśmy podpisy z Politechniki Warsz- Lubelskiej, z, głównie z Wydziału Architektury i Budownictwa. Część w akademikach nie było lekko, ale w imię sprawy daliśmy radę.
Jesteśmy w Lublinie na deptaku. Właśnie trwa akcja zbierania podpisów pod kandydatem na prezydenta, panem Korwinem, panem Januszem Korwinem Mikke.
Chodzi, żeby jak najwięcej zostało dopuszczonych do głosu, prawda? Żeby nie, nie zawężać tego kręgu wyboru do... do
Nie każdy się, że tak powiem, ma szansę kandydowania, prawda?
No także Myślę, że jeszcze pan, pan Marek Jurek ma jakby moje poparcie też w pewnym sensie, nie? Natomiast Korwin Mikke ma moje pierwszorzędne poparcie.
Akcja zbierania podpisów będzie trwała dalej.
Potem zaczyna śpiewać tak, jak wszyscy śpiewają tam gdzieś wysoko. Albo robią to samo, co, co wszyscy. Ja mam takie wrażenie, że nagle zmienia się stołek i już to, co mówiłem, jest nieważne. Ważne jest teraz, żeby usiąść i jak najdłużej siedzieć. Mam nadzieję, że, że pan Korwin Mikke to jakoś tam włoży kij blisko. On, znaczy on tak zawsze tak robi. No.
To znaczy ja jestem tutaj zdecydowanym zwolennikiem idei konserwatywno-liberalnej. Zatem jest to jedyny moim zdaniem kandydat, który jakby najpełniej reprezentuje tę ideę na polskiej scenie politycznej. Staram się pomóc w wypromowaniu tej idei, chociażby przez to, aby dopuścić pana Janusza Korwina-Mikke do zabrania głosu w debacie poprzedzającej wybory.
Dzień dobry. Bo się pomylę jeszcze.
Dobrze, a dlaczego tu się podpisujecie, a tam nie?
Dlatego, że tam się w życiu nie podpiszę, a gdziekolwiek indziej.
Mamy inne poglądy polityczne. Każdy ma inne poglądy polityczne, ze względu na to wybieramy własne punkty.
Nie, oczywiście, że są kandydaci, którzy nam odpowiadają. Ja na przykład osobiście zamierzam głosować na pana e, Napieralskiego. Ale tutaj podpisujemy się, prawda, yy, nie wiem jak to, jak to ująć, yy, głosując na, nie, może nie głosując, dopuszczając mniejsze zło w ten sposób, no, że tak powiem. Tam się w życiu nie podpiszemy.
Dobra, co jesteście, młodzi socjaliści? Nie wiem, Platforma? Dlaczego akurat Napieralski?
Dlaczego Napieralski? Dlatego, że ani na pewno pan Kaczyński, ani Komorowski. No.
Aha.
Ja całe życie byłem peowcowy, że tak to ujmę, ale tego pana personalnie nie lubię, więc nie zamierzam na niego głosować. A alternatyw jest, że tak powiem, brak.
Nie, no,
Nie trzeba się kierować wyłącznie personalnymi jakimiś.
Nie, ja, ja pana Olechowskiego też jakoś tak niekoniecznie. Tutaj raz założyciel, raz... No taka śliska ryba troszeczkę, prawda? Więc...
Chorągiewka.
Cho, troszeczkę chorągiewka, więc jedyną jakąś taką w miarę sensowną alternatywą dla mnie w tym momencie jest, jest pan Komorowski.
Demokrację mamy.
No, no podpis, bo to jest podpis, prawda, żeby e, dopuścić do wyborów, tak? W ten sposób. Do wyborów. No to jak najbardziej każdego normalnego, e, takiego mm, reprezentatywnego człowieka jak najbardziej dopuścić możemy. No ale no, niestety tam w sąsiedztwie ja się w życiu nie podpiszę.
No nie ma innego lepszego, nie? <laughs> Chyba wystarczy.
Ja uważam, że pan Kaczyński w ogóle nie powinien kandydować. Tak jak on mówił na początku, że wycofuje się z polityki i to by była najlepsza decyzja, którą on by mógł zrobić w tym momencie. Tak jest moje zdanie.
Na co?
Żyjemy w państwie demokratycznym, więc niech startują wszyscy.
Miłego dnia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Zawsze go popierałem, bo, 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 bo po prostu jest rozsądny. Uważam, że, że, że teoria jego na temat państwa jest jak najbardziej słuszna.
Jego program zawsze nam odpowiadał, tylko że niestety nie może się przebić.
Jestem konserwatystą i liberałem gospodarczym.
Ja, ja popieram małe partie, dlatego że duże partie są bardzo nie w porządku. One, one specjalnie dały taki mały termin tym małym partiom na zbieranie, zbieranie podpisów.
Ale czemu akurat nie PiS?
Proszę?
Czemu akurat nie PiS?
Dlaczego PiS?
Właśnie, czemu pani...
Nigdy w życiu, bo ich nie lubię, bigoci. A Korwina też mogę poprzeć.
Dlaczego? Wprawdzie nie uważam, aby pan Korwin-Mikke miał wielkie szanse, ale uważam, że kampania wyborcza będzie odbywała się pod hasłem wybierzmy Jarosława Kaczyńskiego, bo jest bratem zmarłego prezydenta, albo wyrosły, wybierzmy Bronisława Komorowskiego, bo jest pełniącym urząd prezydenta. Chcę umożliwić takim ludziom jak pan Korwin-Mikke zabranie głosu w debacie publicznej.